Tak właśnie wygląda głośnik estradowy, który nagłaśnia imprezy masowe i kosztuje jedynie dwadzieścia tysięcy złotych za tą jedną sztukę. Ma wbudowany wzmacniacz klasy D i jest, czyli jest aktywny, czyli tylko podłączasz prąd, źródło dźwięku, telefon i impreza pełną gębą. O kurde, ale ciężki. To strona też jest ciężka. Prawie sobie lutownicę złamałem. Pan Bartek wysłał mi ten oto głośnik. Jest właścicielem firmy, która nagłaśnia imprezy, imprezy masowe. I to jest taki sprzęt, taki wół roboczy, który zarabia hajsidło dla firm i powoduje, że się świetnie bawicie. Podczas niewielkiej imprezy
Podczas teraz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy
uszkodził nam się moduł nagłośnienia liniowego.
po prostu w trakcie koncertu głośnik przestał grać.
Zawiozłem praktycznie od razu sprzęt do autoryzowanego serwisu, który stwierdził, że uszkodzeniu uległ zasilacz i trzeba go wymienić. Tutaj zasilaczek w środku. Problem w tym, że nie mają go na stanie i dopiero będzie dostępny w październiku. A to jest sprzęt do zarabiania hajsu, więc w październiku no to, to trochę późno, tak? Sezon się zaraz zaczyna. Teraz się robi ciepło. Już teraz zaczynamy robić imprezki. My nie możemy tyle czekać, ponieważ od maja zaczyna się nam sezon z różnego rodzaju imprezami i ten moduł jest nam niezbędny do działania całego systemu nagłośnieniowego. Ogólnie moduł się włącza, miga na nim cały czas kontrolka mute, sygnalizująca błąd i oczywiście nie gra po podpinaniu sygnału. No dobra, no to tak to wygląda, tylko mam tutaj wejście zbalansowane, możemy się podpiąć pod komputer i zasilanie. Cholera, muszę sobie kabel załatwić zbalansowany, bo nie mam miksera, żeby teraz podłączyć. Spróbuję to podłączyć pod R D net i zobaczyć, czy tam wyskoczy jakiś błąd. Dobra, najpierw podłączę tutaj, zobaczmy. Niebieski do niebieskiego. Już zapisz pracę. Mam nadzieję, że korków nie wywali. trzy, dwa, jeden. Okej, korki nie wywaliło. O, limiter się zaświecił. Limiter cały czas tam tutaj świeci, widzicie? Mute i limiter nam mruga. Podobna sytuacja jak z systemem Bose, który tam naprawiałem. Jest błąd, fault. Kurde, zestaw kątków trzeba <laughs> będzie zamówić. Zaraz szybko zamawiamy kondensatory. Podstawowe napięcie jest. Tutaj oddzielny zasilacz tworzy nam te mocniejsze, o większym zapasie prądowym zasilanie. Oddzielna linia, która zasila nam końcówki mocy. Tutaj te podstawowe napięcia są. Dobra, rozbierzmy to. No widzimy, że tu limiter nam mruga, że coś jest tutaj z wyjściem, zasilaniem tych, tych wyjść. Coś tu jest nie tak, nawet nie będziemy podłączali do audio. Rozbierzmy to. Zobaczmy, co się dzieje w środku. Wszędzie za dwadzieścia kafli, który waży trzydzieści! O, panie! Kurde, nie no, muszę na siłownię wrócić. Nie byłem z miesiąc czasu. Troszeczkę byłem przeziębiony.
A zanim przejdziemy dalej, poznacie sponsora tego odcinka. Intensywnie korzystam z zakupów online. Dużo kupuję sprzętów uszkodzonych, natomiast zdarzy się sytuacja, że potrzebuję kupić na przykład obiektyw do nowej kamery i muszę wtedy kupić niestety nowe. I z pomocą przychodzi Letyshops. Jest to serwis cashbackowy i już wam pokazuję, jak to działa. Tutaj klikamy dołącz, adres e-mail, hasełko i jest gotowe. Na głównej stronie widzimy całą masę sklepu i jest nasz ulubiony Komputronik, który ma cztery przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent cashbacku. Są okresy, w których cashback jest potrójny, a i nawet czasami jest dziesięciokrotny, pięćdziesiąt procent. W Komputroniku byłoby elegancko. Klikamy i teraz przejść do sklepu. Cashback się aktywuje, ale i również jeszcze mamy wtyczkę, która nam tutaj pokazuje, że cashback jest na pewno aktywny. I teraz normalnie kupujecie sobie obiektyw, jaki tam chcecie. Po zakupie informacja o ilości zwróconych pieniędzy ze sklepu Komputronik jest widoczna na stronie Letyshops i ze strony Letyshops realne pieniądze przelewacie sobie na konto bankowe lub PayPal. Jak mówiłem, korzystam z tego od niedawna, ale do tej współpracy przekonały mnie moje siostry, które użytkują to już od dłuższego czasu.
Z zawodu jestem nauczycielką, a prywatnie miłośniczką robiącą zakupy online. Udało mi się zaoszczędzić kilkaset złotych i tym samym wzbogacić mój warsztat pracy o dodatkowe pomoce dydaktyczne.
A tu jeszcze Alicja.
Od kiedy jestem mamą dwójki dzieci, chodzenie po sklepach jest dla mnie męczące. Dlatego zakupy przez internet są dla mnie teraz wybawieniem. Dzięki aplikacji Letyshops, którą mam od ponad czterech lat, dostałam zwrotu ponad tysiąc złotych.
No i teraz lecimy dalej z odcinkiem. O, o, jakie miłe zaskoczenie. Że tylko taki mały kabelek tutaj sobie idzie do głośniczków. <laughs> A i ten cały, cały modulik tutaj wyjeżdża. No pięknie. Okej, spalenizną nie czuć. Spalenizną nie czuć. Dobra, dobra. Hmm. Tylko ta jedna śruba ma podkładkę, nie wiem jak to się nazywa, z takimi ząbkami, żeby była e, lepsze przewodzenie. Dobrze, zobaczmy, co tutaj się kryje pod spodem. Czekajcie, muszę to odpiąć to. Okej. Także tego, tak to wygląda. Tutaj mamy jeden zasilacz, tu są wzmacniacze. Jeden wzmacniacz, drugi wzmacniacz klasy D, na to wychodzi. Poznaję po e, ceweczkach, po filtrze wyjściowym. Okej. Tu mamy D S P-ki, elektronikę. Tutaj filtr wejściowy zakłóceń sieciowych i wracających do sieci. No dobra, czyli teoretycznie mamy problem z tym komponentem tutaj. W tym miejscu są zamontowane klucze i tutaj. Dobrze, dobrze. Wymontuję to. A jeszcze może zanim to wymontuję, sprawdzimy pod termowizor, czy coś teraz tam nie wpadnie w oko. Mam nadzieję, że nie kawałek konstora lub <laughs> coś takiego, ale takie coś to się może za mocno grzeje.
Tutaj jedynie jakby widzimy, że... Nie, to chyba odbicie bardziej, chociaż nie. Nie pchajcie łapek, nie? Ja też staram się nie pchać łapek, tylko po prostu staram się namierzyć. I tak się tutaj mocniejsze rzeczy się grzeją. Tutaj rezystorek się grzeje jeden i tutaj. Ale to są takie normalne rzeczy, które mogą się teoretycznie grzać. Nic szczególnego. Końcówka mocy się nie grzeje. Dobra. Uwaga, uwaga, wyjeżdża zasilacz impulsowy. Okej. Trochę topnika. Bardzo dużo topnika tutaj. Dobra, to ja się przyjrzę, posprawdzam te klucze, czy nie są przywarte. Takie rzeczy obvious zrobię, nie? Oczywiste jak czy brak zwarć jest na tych kluczach wszystkich. No i tyle. Widzimy się zaraz. No dobra, przyjrzałem się do tego zasilacza i słuchajcie, stan alarmowy dlatego, że tutaj wszędzie użyli kondensatory firmy Yamicon. Tutaj, tutaj, tutaj wyjściowe Yamicony, tutaj Yamicony, no wszędzie Yamicony, chyba te duże tylko tutaj, te bufory tutaj to są jakieś Jun... Junzl, Junzl, Junzle tam są, a reszta Yami... A te tutaj, te, te dwa to są jakieś... Nie wiem co to, to coś na T. Tutaj nie ma żadnego Nikikona, żadnego Panasonica, żadnego Vishay. Same gówno. Więc od razu zamówiłem <laughs> kondensatorki z T M E. Wczoraj zamówione o siedemnastej, dzisiaj już mamy wszystko i możemy działać. To jest T M E, tam kupujemy. Dostawa na drugi dzień i tak można pracować. Wymieniamy kątki i zobaczymy, czy to ożyje.
Dobra, to jest ta garść kondensatorów, które wymieniłem i powiem wam, że <laughs> mimo że to jest Yamicon, to cholera jasna trzyma w miarę parametry. Te pojemności są takie, no... E S R poszło trochę do góry, więc podejrzewam, że coś tu może być innego uszkodzonego. Nie namierzyłem bezpiecznika tej głównej linii, tego napięcia mocnego, tylko jest ta linia niższa, która działa. Tam bezpiecznik jest dobry. Dobra, włączmy, zobaczmy. Mam nadzieję, że nie strzeli mi w twarz. Dalej to samo jest. Coś tutaj innego jest, nie? Dobra, to teraz czas na pomiary. Kątki, taka podstawa została wymieniona. Czas na pomiary. Dobra, dobra, dobra. No to dajcie mi chwilę <laughs> kolejną. Coś tam znalazłem, ale zanim pokażę wam, o co tam chodzi, co tam zauważyłem, to zobaczmy tą y, topologię. I tak, tutaj mamy mostek Resa, który prostuje nam napięcie, tutaj jeszcze pewnie są produkowane inne napięcia, tutaj też jest inne napięcie produkowane, te, te niższe napięcia, które zasilają nam te podstawowe napięcia standbyowe. No tutaj jest też obwód P F C i tak, tutaj mamy kondensatory, które nam zasilają obwód rezonansowy. Co to jest obwód rezonansowy? Otóż obwód rezonansowy to są takie dwa mosfeciki jak w takiej przetwornicy zasilającej C P U, G P U, trzy, trzy wolta, pięć woltów. Takie znacie te, te, te takie przetwornice. Górny MOSFET, dolny MOSFET. W tym wypadku mam tutaj nie MOSFETy, a tranzystory I G B T. Takie bardzo szybkie, są bardzo mocne, bo potrzebuję tutaj <laughs> to końcówka klasy D, no dużo prądu, tak? No i słuchajcie, o to chodzi, że to produkuje nam przebieg prostokątny, tak? Załącza, wyłącza, załącza, wyłącza i on nam ładuje Kondensator i opcjonalną cewkę i drugą opcjonalną cewkę. Są różne konfiguracje i wtedy wchodzi na nasz transformator tutaj. Ten transformatorek jest właśnie zasilany uzwojenie pierwotne tym przebiegiem prostokątnym. I to napięcie jest indukowane na uzwojeniu wtórnym tego transformatorka i na wyjściu oczywiście musi być wyprostowane przez te tutaj diody. Tutaj mam w takich obudowach diody, troszeczkę się grzeją, bo sporo prądu muszą przenosić i jest prostowany tym zestawem kondensatorów. Po co takie y, udziwnienia? No to ma lepszą wydajność. Z sieci mam pięćdziesiąt herców, a tutaj te częstotliwości są dużo wyższe. Napięcie przemienne z sieci jest przerzucone na napięcie stałe D C około trzysta czterysta woltów, później znowu na przemienny obrok prostokątny, który jest już kontrolowany przy wyższej częstotliwości i znowu na napięcie stałe, więc no, mamy lepszą wydajność. Obracam sobie tą płytę i kurczę, dopiero teraz zauważyłem, że ten transformator, którego wyprowadzenia tutaj widzicie, tutaj jest to troszeczkę wypalone. Straciło połączenie tutaj i się trochę wypaliło i tutaj. W tym miejscu mamy no takie zimne, ala, ala zimne luty. Pewnie to zimnymi lutami nie było, ale od tego wibracji, od, no kurde, tam pewnie bas ostro na, nawala, ale też przerzucając tą skrzynię, ten transformator, no troszeczkę tutaj uderzał w te luty i tutaj widzimy, że wezmę, spróbuję jakieś tutaj to zmierzyć w kiloomach. Pół kilo oma, a drugie uzwojenie tutaj. Mocno ściskam, dwieście siedemdziesiąt kilo. To nie ma połączenia! To nie ma połączenia i ja tego tutaj nie zauważyłem tutaj. Dopiero teraz jak się mocniej przyjrzałem. Takie pierdoły, nie? Ha! Okej, dobra. Przelutujmy to tak porządnie, to przelutujmy cyną ołowiową, bo tutaj jest bezołów i ten bezołów jest gówniany, bo tutaj wcześniej się chciałem wlutować, znaczy wlutowałem się nawet kablem sieciowym, tutaj się wlutowałem, żeby robić pomiary i tutaj powiem wam, że to tak gównianie trzymało. Musiałem tam bezołowiówkę ściągnąć całą, bo była jakaś jakby z plasteliny. Dopiero wtedy to zapało, jak tutaj się pozbyłem, a swoją wrzuciłem, więc poprawmy luty i zobaczmy, czy to śmiga.
Dobra, sprzęcik jest zamontowany. A panowie i panie, jeśli to nie to, to będę miał zagwozdkę co dalej. trzy, dwa, jeden. Yo! Oh yeah! Ready! Ready to go! Działa! Takie, takie uczucie takiego, takiej dumy! <laughs> Taka prosta usterka, nie? No, lubię, jak takie światełka się zmieniają, takie, ten właściwy tor. A, jest! Tu jest zbalansowane wejście i nie mam żadnego urządzonka, które mógłbym tutaj to zasilić, dlatego muszę sobie złożyć kabel, z którego wejście z komputera, czyli niezbalansowane z jacka, wprowadzę na zbalansowane tutaj, czyli muszę jedną linię sygnałową zmasować, a do jednej linii tej zbalansowanej, bo są dwa sygnały, które powinny eliminować wszelkie szumy na wejściu tutaj, gdzie mamy wzmacniacz operacyjny, który wzmacnia sygnał, a te szumy niweluje. Dobra, to ja ten kabel zaraz sobie skleję, złożę i zobaczymy, czy to gra. <laughs> No ready, ready się świeciło. Tutaj zanim to złożę, to chciałem wam pokazać wzmacniacze, bo nie podoba mi się jedna rzecz, bo sobie wcześniej jeden wymontowałem, zobaczyć, czy, czy na przykład jakiś nie robi yy, yy, zwarcia, nie? I patrzcie, to sobie wyciągam ten wzmacniacz, tutaj oczywiście nie wyciągnę, bo to nie takie proste. Kabel sygnałowy. I patrzcie, tu jest goła blacha. Tu jest goła blacha, no i tutaj są te MOSFETy wyjściowe. Gór, górny, dolny klucz, trzy sztuki i nie ma żadnej pasty termoprzewodzącej. Tutaj nic, to jest gołe, a sam radiator, który chłodzi, <laughs> jak widzicie, to ta obudowa jest tym radiatorem. Tutaj jest goło i to wcale nie jest jakieś super wyszlifowane, to jest chropowate wszystko, więc transfer ciepła z tych końcówek mocy na, na radiator, który jest właściwym radiatorem, bo ten radiatorek, ta kawał blachy, to nie jest takim radiatorem, no to, to nie jest radiator, to jest taki pośrednik do właściwego radiatora. Oczywiście można się kłócić, że to jest radiator, bo to, to jest radiator, tak, ale ten właściwy, który chłodzi na dłuższą metę, kiedy koncert trwa nawet może cały dzień, taki Woodstock, tak, cały dzień gra na tych głośnikach, no to to nie będzie radiatorkiem, tylko to będzie tym pośredniakiem do tego, o, radiatora tutaj, nie? Nie ma żadnej pasty, więc to sobie zupgrade'ujemy, damy pastę termoprzewodzącą, no, żeby to się dobrze odprowadzało, to ciepełko, nie?
Lecimy. Jazda, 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 jazda! Okej, sprzęt jest, kabel złożyłem zgodnie z tym schematem, czyli mono tutaj idzie sygnał i powiem wam, że jestem zestresowany, bo to jest kurde jeden przecinek cztery kilowata mocy muzycznej i tu nie ma żadnej regulacji głośności. Tutaj po prostu jest ustawienie D S P, takie predefiniowane w, w, w software'owo. Kurde, boję się, że to mnie zabije zaraz, po prostu natężeniem dźwięku. Nie wiem, jakieś zatyczki do uszu chyba bym potrzebował. Miłosz ma, kurde, słuchawki. No, albo ja, albo Miłosz. No, naprawdę się boję. Jak go załączam. Słyszę szum. Głośnik idzie w tamtą stronę, mikrofon nie stoi, więc tak nie słyszycie. Dobra, puszczę muzykę i naprawdę się bo tego boję. Gra. Dobra. dwadzieścia procent! Czyli proszę mi powiedzieć, jak długo pan używał te, ten, ten głośnik?
Kupiliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, był, było kupione dziesięć sztuk tych, tych głośników i w, podczas teraz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po prostu w trakcie koncertu głośnik przestał grać. Sygnał do niego wchodził, e, lampka no, sygnału jakby kontrolna migała i jak ją odłączyłem z prądu, e, tak żeby ją zrestartować i podłączyłem na nowo, no to już jakby nie wstała, cały czas migała kontrolka mute i jakby no nie było już dźwięku z niej.
Jak długo ten głośnik grał po jego włączeniu?
Po jego włączeniu on grał jakieś sześć godzin, coś koło tego.
Ile godzin już ma przepracowane do usterki? Może pan jakoś mniej więcej określić, może czasowo rok czasu, dwa lata, trzy?
Może być i trzy lata, no, coś takiego.
I to jest jego pierwsza usterka, żadnego serwisu wcześniej nie było.
Nie, nie, nie.
Bo autoryzowany serwis sprawdzał, także on był pierwszy raz na, na serwisie. My mieliśmy wcześniej jakby podobne usterki, tylko że w innych paczkach. Serwis wymieniał, wymieniał po prostu zasilacze i, i to działało. No a teraz po prostu długi czas oczekiwania i
Aha. Czyli rozumiem, że ta usterka się dzieje dosyć często, tak? W tych głośnikach?
no dwukrotnie mieliśmy oprócz tej sytuacji, ta jest trzecia, że właśnie, że właśnie nam się popsuł.
To jest trzecia.
No tak jak serwis stwierdził zasilacz, tak?
Czy te głośniki są mocno przeciążane pod względem basu? One mocno łupią basem? Akurat te, dokładnie ten głośnik? Czy bardziej sopranem?
Wtedy akurat mógł mocno podczas usterki, z racji tego, że po prostu nie było możliwości jakby większego grona z tych głośników zrobić. No realizator to mocno, mocno, że tak powiem, dodawał w kości, tak?
Okej, w kość, ale w rozumieniu, że mocno łupał basem.
Tak, tak, dokładnie.
Okej. A jeśli chodzi o przenoszenie, ustawianie, to nie zdarzyło wam się, że spadł ten głośnik, już tak mocno spadł?
Była sytuacja taka, że po prostu puściła linka od wciągarki i wtedy nam takie grono z pięciu sztuk spadło na trawę. No i tam były też sytuacje, że trzeba było powymieniać gniazda X L R. No ale to było tak ze trzy lata temu i od tamtej pory no, no nie było problemu akurat z, z tymi paczkami.
Czyli z tych, co spadł, to tylko ten jeden teraz spadł.
Znaczy, no nie mam pewności, czy to akurat był ten.
To chyba tyle mam. Chyba chce pan coś powiedzieć.
Nie jestem w szoku po prostu, że tak szybko wam się udało naprawić. Myślałem, że to jest, że jeszcze będziemy czekać, także pozytywnie jestem zaskoczony.
No, usterka dosyć zabawna i widać, że będzie powtarzalna i jeśli będzie taka usterka, to pewnie nawet sami sobie teraz naprawicie. <laughs>
Mhm. No, to dobrze.
Po, po tym filmie. To jak widzieliście, z tej rozmowy wynikało, że ten oto głośnik podczas usterki, przed usterką chwilę ostro łupał basem. No i możliwe, że nawet on wcześniej gdzieś tam raz spadł, bo się linka urwała, ale to wcale nie musiał być ten. No, wibracje, wibracje, wibracje takie typowe, basowe, niskie częstotliwości, które mają najwięcej takiej mocy. No, rozwaliło na te połączenie i wszystko się sprowadza do lutowania i materiału, z jakiego jest lutowie, czyli bez ołów. Spoina bezołowiowa jest bardzo twarda, bardzo sztywna w porównaniu do spoiny z zawartością ołowiu. Powiedzmy, że spoina bezołowiowa jest jak szkło, sztywne, twarde, a jeśli się tak puchnie młoteczkiem, to się rozbije, tak? Spoina z domieszką ołowiu jest jak deska, jest giętka, się zgina, nie jest taka twarda, sztywna, ale za to jest dosyć mocna, sprężynuje, nie rozbija się w mak. Tak jest właśnie z tym lutowaniem. To jak pęknie, to pęknie. A ołowiówka się tam ponagina troszeczkę, po, powygina się, jest elastyczna i wytrzyma takie uderzenia, przeciążenia. Nawet jak byłem w fabryce J B L-a, tam w fabryce elektroniki, macie tutaj link do tego filmu, tam było mówione, że mamy tutaj linię produkującą elektronikę dla konsumentów zwykłych, szarych myszek, ale też technologia powietrzna, samoloty, statki kosmiczne i tam jest Ołów. W sumie nie jestem pewien, czy statki kosmiczne, ale samoloty tak. Tam jest ołów, tam jest stara technologia, niezawodna, więc sami widzicie i znacie odpowiedź, dlaczego to się psuje. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak widzicie, lutowałem nie tylko z dołu, tą lutownicą, tą kolbę wsadzałem między transformator a samą płytę P C B. Jeśli macie doświadczenie z tymi komponentami, to widzicie, że ten otwór, w który wchodzi komponent, ta przelotka, która jest cylindryczna, ona jest lutowana na fali lub podobną techniką i ona nie wypełnia całej przelotki. Ta przelotka jest wypełniona w połowie lub mniej i z góry w ogóle, na górnej części, gdzie jest sam transformator, tutaj jest pusta powierzchnia, nie ma w ogóle żadnego spoiwa. Więc jeszcze lubię wsadzić sobie z góry kolbę i wypełnić to, żeby ta cała przelotka była pełna cyny spoiwa ołowiowego w tym wypadku, żeby to trzymało jak najdłużej, szczególnie w takich sprzętach, które zarabiają hajsidło. No i tyle! Od teraz właściciele takich oto głośników będą mogli sobie w prosty sposób naprawiać te głośniki, kiedy ulegnie awarii. Nawet tutaj w przypadku Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kiedy padnie nagłośnienie, pyk, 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 wyciągacie, lutujecie, poprawiacie spoiwo i <laughs> impreza dalej trwa. Także się trzymajcie. Do zobaczenia następnym razem. Hej!